Kurczę, ale mam zapakowany bagażnik. Tak od razu. Mam całą skrzynię, znaczy tą, tą brązową, to mam, to znaczy tu są zabawki, a tu mam klocki Lego, które przechowam jako, może nie przechowam, no jako <laughs> lokata kapitału, ale muszę zobaczyć, bo to są takie stare klocki Lego i tam, tam naprawdę powinny być fajne niektóre, chociaż tam jest dużo pogubionych. E, dobra, <laughs> cześć. Dzisiaj mam taki wolny dzień, zrobię, zrobię takiego vlogaska, ale w ogóle ciekawa historia jest, bo jestem na działce i zobaczymy od razu. No, ja tam nie chcę nic mówić o klimacie, ale jest styczeń. Jest styczeń. Tu mi pokazuje, nie wiem, czy to dobrze widać, dziesięć przecinek cztery, ale ten termometr jest w cieniu, a w słońcu jest dużo, dużo więcej. E, dobra. E, tak, to czuj, czujniku już nie będę pokazywał, bo, bo ten, ale... E, e, dobra, to ja się przygotuję i e, dzisiaj będzie o Zigbee. E, to tak, e, dzisiaj będzie taki odcinek ogrodniczy. E, to jest chyba, nie wiem co to jest, jakaś pietruszka czy coś. E, styczeń. Ja, ja się nie znam na ogrodnictwie, ale, ale to jest normalnie zielone. Podłoże jest wilgotne. Dobra. Będziemy pokazywać skarby i z, z, zrobię to na zewnątrz, bo to jest fajne słonko. Jest cieplutko. To co tam będziemy siedzieć w, w tym? Tylko eh, nie wiem, czy mi się to uda, bo brakuje, brakuje mi ręki. Yy, dobra, ale yy, tak. Jedna rzecz, to jest najważniejsze. Yy, druga rzecz. Jeszcze mam yy, jeszcze mam jeszcze mam takie coś. I a, mam jeszcze jedną taką drobnostkę, która jest w samochodzie, ale to już wam nie będę pokazywał. To znaczy, to jest taka przejściówka U S B, żeby mi yy, yy, jak gdyby, jak mam kabel do ładowarki, żeby mi pod kątem wchodziło. Dobra. Yy, okej. To może tak. Yy, co to jest? Już wam mówię. Yy, wyciągnę sobie to Ręką. I tak, to jest taki czujnik wilgotności i temperatury, taki ogrodowy, który się wbija tutaj do, do ziemi i on będzie mierzył te parametry. Od razu Wam powiem, że aha, zapomniałem, ale jakieś baterie tam mam, to coś pokombinujemy. Yy, tak, tu jest taki silikon, to się ściąga i, to, i, i wkłada się baterię. Yy, tak to wygląda. Yy, to jest pod Zigbee i powiem Wam, że to jest troszeczkę droższe, ale to ma jedną wadę, znaczy wadę, nie wadę, yy, bo wydaje mi się, jak taki czujnik, yy, nie wiem, właśnie za bardzo nie ma takich czujników chyba elektronicznych, znaczy może są, ale może są bardzo drogie, które mierzą P H, a ten nie mierzy P H. Znaczy właściwie większość tych takich czujników nie mierzy i on w ogóle wcale nie jest taki tani, znaczy ten tani, czterdzieści trzy złote. Czy coś takiego, no, ale już nie, już nie dwadzieścia. Dobra, to pokażę już wewnątrz, to jest dodatkowy czujnik obecności i ruchu, a to, to jest taka pierdółka na, żeby sobie telefon koło okna powiesić, tylko to jest z Chin, chyba pięć ziko, ale przyszło mi pęknięte. No, może w transporcie, no ale to jest, widać ten plastik jest, ojej, jest po prostu, nawet za złotówkę by to nie warto kupować. Może ktoś sobie to potrafi wydrukować na trzy D, to, to spoko. Mm, e, dobra, e, to zrobimy tak. Czujnik na razie tu wbijemy i dobra, i ja go tam w środku wam pokażę, jak on, jak on wygląda i uruchomimy to wszystko. No dobrze, spróbujemy uruchomić to urządzenie. Ja go otworzyłem, to tak, tak to wygląda. A, tu jeszcze pokażę dokładnie. Jest jakaś taka instrukcja, aha, jak to włożyć, oho, czyli nie za głęboko ma być, ani nie za płytko, czyli tak, tak sam raz. Dobrze, tu jest jakieś kody, srody, yy, dobra. <clears throat> Okej. Kurczę, nie wiem, czy te baterie są, bo zapomniałem kupić baterii, albo gdzieś mam, tylko musiał gdzieś szukać i mam nadzieję, że, że, że te baterie odpalą. Yy, o, tak wygląda to, jak jest zamknięte. To jest taka silikonowa osłona przed deszczem pewnie. Yy, no dobra, spróbujemy. Yy, a, racja. Yy, słuchajcie, zapomniałem, przecież każde te urządzenie ma guzik.
Trzeba go przytrzymać. Gdzie tu jest jakieś światełko? O, jest. Dobra. Działa. Dobrze. O, słuchajcie. Ym, ja tutaj ym, postaram się nagrać, ale tak. Oczywiście nie znam się na tym. To znaczy nie, że nie znam się, tylko po prostu pierwszy raz to mam. Yy, takie coś mi się wyświetliło. Dobra, to, to jest moje takie menu. Yy, tak. I co mam tak? Poziom baterii średni, poziom baterii czterdzieści procent, to się może nawet zgadzać. Przełączymy sobie od razu. A, zaraz, jak to się robi? Widzicie, nie wiem, o co chodzi, może bieżąca wilgotność sześćdziesiąt cztery, temperatura. Mhm, dobra. Tu są statystyki, tu jest temperatura, czyli tak, my musimy wejść do ustawień, do settings i zobaczcie, nie mogę, o, udało się, dobra. Mamy stopnie Celsjusza. Ok. Yy, ale czemu bieżąca wilgotność zero procent? A, być może on po prostu yy, nic nie mierzy. trzynaście dziewięć, dobra. Yy, czyli ok, to mamy już jak gdyby odpalone, działa, to od razu zamkniemy, żeby nie przedłużać. I jak to się zakłada? O, to wygląda tak jak taki nóż, ale to, to jest laminat po prostu. To są jakieś yy, yy, napylone po prostu ścieżki. Zaraz, czy dobrze wkładam? Aha, dobrze, bo tu jest okienko, chyba są po dwóch stronach, tylko muszę uważać, żeby tego nie, nie rozerwać. Dobra, o. No i poczekajcie. Tak to sobie ładnie wygląda. No, takie delikatne to jest. Dobra, bierzemy następne urządzenie. Dobrze, to będziemy tak. Ja to raz tylko wyciągnąłem. Nawet nie, ja tego nawet chyba nie... Ja tylko to sprawdzałem, czy jest. Nie odpo- o, czyli prawdziwy unboxing. Tak to jest zapakowany. Ten czujnik jest troszeczkę inny. Może tak zrobię, tak go położę. On jest na dwadzieścia cztery gigaherce. Teraz sam już się pogubiłem, nie wiem, czy to jest lepiej, czy gorzej, ale po prostu zrobiłem tak, żeby, żeby mieć inny, bo być może on będzie miał większy zasięg. Albo może być też na odwrót. Jest jakieś takie chińskie coś, jakaś kontrola jakości. To, to też jest ważne, bo to jest właśnie ten element, który się o, tutaj to mocuje. Jest też naklejeczka i jest kabelek. Dobra.
Dobrze, to tak. Mamy zasilacz podłączony w zestawie, nie ma, znaczy kostki nie ma, tylko jest kabel. E, dobra, tutaj sobie wyjdziemy do też, ale od razu odpalimy guzik, bo tu pewnie jest taka sama historia. Trzeba pewnie przytrzymać. A, to chyba już działa nawet. Dobra. Mm. Jest. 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 Później mu zmienię nazwę. Zobaczymy od razu, co tu mamy fajnego w tym zestawie. Yy, tak, on już wykrywa ruch, bo move jest. Mm, o, i tu jest, yy, wiecie co, tu jest chyba nawet troszeczkę lepiej, bo, bo jest dystans, coś tam, coś tam. Aha, no tutaj jest po prostu jakby statystyki, co się kiedyś włączyło. Mm, tylko jeszcze luksy. Aha, pokazuje mi luksy, czyli jest ok wszystko. Yy, dobra.
Tu na razie prowizorycznie, może tak półprowizorycznie, ale dałem zasilanie przedłużaczem. Na początku ten czujnik wydawało mi się, że, że nie gada, ale teraz go tam wyciągnąłem, przetarłem, włożyłem go i, i odczytuję. Chociaż temperatura to jest troszeczkę inna. Nie wiem, czy tam jest dwanaście przecinek osiem, raczej nie. Może on się musi ustabilizować. No poczekajcie. <clears throat> Tu jest dziewięć osiem, ale tam może być, bo tam, tam może być nagrzana ta ziemia albo coś. No dobra. Yy, spróbuję tutaj yy, coś pokombinować, bo nie chcę wiercić i wymyśliłem, że chyba przełożę tam kabel po prostu pod sufitem. Zobaczymy, bo teraz mam chłopka exit, czyli że nie ma. Jest. Wykrywa ruch. A dobra, zobaczę, jak daleko on będzie, jak będzie on yy, wykrywał. Ja cały czas idę, aż do końca działki. Aha, czyli tu już się gubi gdzieś zasięg. Dobra. Czy mnie wykryje? Nie wykrywa. O, jest. A, czyli go trzeba po prostu jakoś tu poustawiać inaczej. Dobra. Robiłem to tak trochę nieprofesjonalnie, ale stwierdziłem, że na razie nie będę tu wiercił, żeby jak najmniej wiercić, bo może to muszę sobie to przemyśleć, jakiś tam, e, może zrobię jakąś tam taką większą dziurę, otwór na, na kable, coś, coś pokombinuję, a A tutaj po prostu ten kabelek tak... Ja wiem, że to nie jest może za, za fajnie. On jest pod dachem, on tam będzie się nagrzewał, ale to taki kawałeczek tam. Zobaczymy, najwyżej to przerobię. Yy... Dzisiaj już nie chciałem się tam wiercić. Tutaj jest akurat spoko, bo tu yy, właśnie przed deszczem jest to ochronione wszystko. To trochę może być tutaj te połączenie słabe, bo ten czujnik to raczej nie jest na zewnątrz, ale wiecie, ja to akurat mam w nosie, nie wiem, dwadzieścia parę złotych kosztował, czy może więcej. A teraz wam pokażę, tak, wziąłem termometr, on się nazywa u mnie jedynka, Zigbee jeden. Jestem w samym rogu działki i zobaczcie, tutaj on się, gdyby, nie wiem, czy on się komunikuje z tym, z tym nowym czujnikiem, ale tak czy siak ta bramka, która jest nawet w środku, ona ma na tyle zasięg duży, a może inaczej, może rzeczywiście to ten, ten czujnik pomaga, ale tak czy siak teraz tutaj jest, jest tutaj zasięg dobry. Ja jeszcze zobaczę, czy go dam z tyłu w rogu, jak go dam, czy on będzie. Dobrze, kliknę retest. Zobaczymy, co, co tu się wydarzy. Jest w samym rogu działki. Tu jest tysiąc metrów kwadratowych. Nie wiem, jaka tam jest przekątna. No dobra, powiedzmy, że jakieś pięćdziesiąt metrów. I jest przeszkoda <laughs> taka tajna. No i widzicie, coś długo wykrywa. Zaraz mi się rozładuje kamera. Być może to, to już jest właśnie ta przeszkoda robi, że ona się nie może połączyć. Czyli ta tutaj budka moja narzędziowa może blokować już sygnał. Albo ten płot metalowy, nie wiem, może coś tam się odbije. Mhm. No dobra. Yy, ta budka moja narzędziowa, <laughs> która nie jest toaletą, mm, blokuje sygnał. Rzeczywiście. A tam są już jakieś rzeczy, metalowe rzeczy, to też może być. Yy, czyli tutaj, yy, czyli tak, yy, wniosek jest taki, że jakieś te przeszkody, yy, no, ale na przykład to są drzewa, jakieś coś, to, ale tak czy siak jestem zadowolony, bo, bo tutaj yy, pokazuje mi sygnał good, a z tego co pamiętam, jak ja chyba nie miałem tej, tej bramki dodatkowej, to tutaj chyba się nie łączyło. Tak mi się wydaje, że, w, że, że, że tu już nie działało w tym miejscu. A zobaczymy właśnie tylko, czy, czy rzeczywiście jest
Taka temperatura, czy on się właśnie skomunikuje. Dobrze, zgadza się wszystko. Yy, Ta wilgotność to ona się tam jakoś inaczej zmienia troszeczkę później, ale, ale zgadza się. Yy, Średnia osiem, czyli, czyli wydaje mi się, że, że ten dodatkowy czujnik tutaj pomaga.